Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam znowu coś dla miłośników natury. Tutaj widzicie, jest rzeka i ponad 100 metrów z rzeką graniczy ten sad z pomarańczami. Znaczy sad pomarańczowy, bo pomarańczy już nie ma, oberwali. Także pierwsza linia rzeki. Sad ma 6,5 tysiąca metrów kwadratowych. Dojazd do sadu gdzieś około 150-200 metrów jest droga asfaltowa. Znaczy droga polna, <laughs> przepraszam. Utwardzona, dobra. I tutaj jak widzicie, tak wygląda ten sadzik. Fajnie. Bardzo dużym plusem jest to też ta pierwsza linia brzegowa rzeki. O, stąd piękne widoki są też. I tu widzę, właściciel nawet ma pasiekę taką pszczółek. Pszczółki są. Ale nie wiem, czy zostawi, czy zabierze te pszczółki, to się dowiemy. Pięknie. Ma kilka tych uli. A z tej strony jest taki widok na góry. Tylko akurat pod słońce robię ten filmik. Miejsce bardzo fajne. Natura, woda, życie. Pszczółki, życie. A tutaj mają takie palenisko na gałęzie, już kiedyś to pokazywałem. Tu też można jakiś patencik zastosować. Zrobić sobie większe takie palenisko. I coś można poćwiczyć, jakiś temat. To tak to wygląda, tak jak widzicie. Ponad 100 metrów pierwszej linii rzeki. Graniczymy bezpośrednio z rzeką. Pozdrawiam serdecznie.